Witam Was, moje kochane wagi, w czytaniu ogólnym. Poruszymy sprawy biznesowe i sercowe. I chciałabym Wam bardzo podziękować, jak zawsze, za cudowne komentarze, za lajki i za subskrypcje. Jestem Wam zawsze bardzo wdzięczna, pamiętajcie o tym i mimo że nie odpisuję każdemu na komentarz, każdemu wysyłam pozytywną, dobrą energię zwrotną. To czytanie, które dzisiaj zrobimy, to będzie na nadchodzący miesiąc, czyli jeżeli większość z Was będzie je oglądać w mom- wtedy, kiedy je wypuszczam, czyli to będzie na maj. Natomiast jeżeli ktoś z Was natknie się na to czytanie później, na przykład w lipcu, czy w, we wrześniu albo w grudniu, to będzie to czytanie na następny miesiąc. Czyli jeżeli natkniecie się w grudniu, to jest na styczeń, jak we wrześniu, to na październik i tak dalej. No i zaczynajmy. Zaczniemy od takich ogólnych energii. Co moje kochane wagi powinny wiedzieć? Ja mam, muszę powiedzieć, trochę wagi w swoim horoskopie. Także zobaczmy, co niesie przyszły miesiąc. Nic nie chce wypaść. Ja mam e, księżyc w wadze. Um, Okej, macie jakąś wiadomość w butelce. No dobra, czyli zobaczymy oczywiście, jak to się będzie miało do reszty kart. W każdym bądź razie, um, no, jaka, jak możecie się spodziewać jakiejś wiadomości. Zazwyczaj jest to dobra wiadomość. Um, I może być bardzo romantyczna, także może dotyczyć um, sfery romantycznej albo biznesowej. No zobaczymy. Co jeszcze moje wagi powinny wiedzieć? A, ta karta też właściwie mówi o tym, żebyście um, zwracali uwagę na znaki, jakieś znaki, jak wszechświat czasami nam coś próbuje powiedzieć, ale my jesteśmy ślepi na to czasami, tak? Także wypatrujcie właśnie takich um, symboli.
Niektórzy z Was dowiedzą się, że są w ciąży, bo tu mamy boćka, ale to dla jakiejś takiej małej grupy. Także gratuluję. Okej, piękna karta. I jeszcze zanim ją będę omawiać, to jeszcze wyciągniemy z innej talii. Piękna. Piękne karty macie. Yy, ta karta mówi o tym, że zadzieje się jakaś magia, tak? Wiecie, na pewno mieliście nieraz taką sytuację w swoim życiu, kiedy wszystko szło jak po maśle, tak? Jakby magiczny, magicz, jakby po prostu magia się działa i wszystko się układało po naszej myśli i tak swobodnie po prostu wszystko przebiegało. Więc um, to Was czeka w przyszłym miesiącu, ale też macie kartę, która mówi o tym, że jeżeli jesteście teraz w takiej sytuacji, że nie jest za łatwo, to właśnie wiedzcie, że um, osiągniecie triumf, czy to będzie um, aspekt miłosny, czy biznesowy, czy jakikolwiek inny. Wiedzcie, że macie w sobie wystarczająco siły wewnętrznej, żeby przezwyciężyć jakąkolwiek niekorzystną sytuację, w której się znaleźliście. I um, ta karta też mówi o tym, że w ogóle ona się nazywa Niepodległa Królowa. Imię, nie wiem, jakie imię się wymawia. W każdym bądź razie um, to jest ktoś, kto broni swojego terytorium, tak? To jest takie nawołanie, żebyście um, jasno wyznaczali granice właśnie innym, tak? Bądźcie oczywiście pełni zrozumienia, miłości wobec innych, ale też nie bójcie się postawić jasnych granic, tak? Brońcie swojego terytorium. I właśnie to Was, wiedzcie, że to Was doprowadzi do osiągnięcia właśnie jakiejś, no jakiegoś triumfu, tak? I wkrótce właśnie rzeczy będą płynęły swobodnie i idźcie za tym, po prostu cieszcie się tym. Takie magiczne momenty są bezcenne, uwielbiam je. Wtedy się człowiek czuje, jakby tak płynął właśnie z falą, tak? Na fali był. No i właśnie ta jakaś dobra wiadomość Was czeka, albo dla niektórych to może być um, Tak jak mówiłam, żeby patrzeć na te znaki, tak? Czasami właśnie czerwone flagi tak zwane, że czasami nie widzimy czegoś, coś nam um, wszechświat próbuje pokazać, e, a my jesteśmy ślepi na to. Także otwórzcie oczy, a to dla niektórych, a niektórzy dostaną jakąś dobrą wiadomość. Um, no i dobra, zobaczmy. Teraz przejdźmy do kariery. Piękne, piękne karty, piękne wiadomości. Kariera. Mm. E, Okej, słuchajcie. Uważajcie, żeby ktoś was nie oszukał. I też nie oszukajcie kogoś, tak? Um, hmm, jeżeli macie jakieś niecne plany, mm, nie radziłabym, nie radziłabym, bo to się może źle skończyć. I też uważajcie na właśnie na innych, którzy będą chcieli, próbowali albo e, po prostu doprowa- no, wbić Wam nóż w plecy generalnie, tak? Czyli bądźcie czujni, czyli może rzeczywiście wypatrujcie tych czarnych, czy Boże, czarnych, tych czerwonych flag, ok? Um, I tak jak mówię, chcę Wam też powiedzieć, że absolutnie macie wszystkie narzędzia i wiedzę do tego, żeby zapobiec e, właśnie takiej sytuacji, gdzie ktoś Was oszuka, zdradzi. I Znajdziecie się w takiej sytuacji, gdzie e, możecie sobie myśleć, Boże, czy to była porażka, czy to był e, triumf, tak? Będzie taki moment, gdzie obejrzycie się za siebie, e, będziecie chcieli przewartościować właśnie i ocenić całą swoją pracę, którą włożyliście właśnie w tą, mówimy teraz cały czas o aspekcie kariery, tak? I um, będziecie się zastanawiać, czy właśnie, czy, czy to, czego dokonaliście, to w zasadzie jest sukces, czy e, potraktujecie to jako porażkę. I um, ja jeszcze chcę um, brońcie właśnie swojego terytorium też, ok? Może nie wpuśćcie, e, że tak powiem, nie, e, żebyście mm, nie weszli, dla niektórych z Was, żebyście nie weszli w kooperację z kimś, kto właśnie chce Was oszukać i wbić Wam nóż w plecy. Natomiast wiedzcie, że dostaniecie absolutnie znaki, będziecie mieć znaki i będziecie w stanie um, w porę zareagować, tak? Zareagować i jakby obronić to swoje terytorium, ok? Także to jest taka przestroga, um, natomiast nie, nie, nie musi się to źle wszystko skończyć, ok? Um, no właśnie, i będzie pod spodem macie, będzie taka sytuacja, momentum, gdzie wszystko będzie szło jak po maśle, ok? Czyli e, z tego, co odbieram, to mm, po prostu zanim zdecydujecie się na coś, dziesięć razy sprawdźcie, zobaczcie, co właśnie Wam mówią znaki, gdzie są jakieś niuanse czy czerwone flagi, których Wy nie chcecie widzieć. I wtedy jak najbardziej będziecie, um, będziecie w stanie zapobiec tej sytuacji, ok? Ja jeszcze zweryfikuję, o co chodzi właśnie z tą, z tą sytuacją, gdzie ktoś wam, no ktoś was jakoś tak z, w jakiś sposób zrani. No właśnie, rada jest taka, żeby wycofać się z czegoś, um, ok? Może się zastanawiacie, czy w coś wejść i do końca nie wiecie, czy to się uda, czy nie. Rada jest taka, żeby się wycofać z tego w porę, ok? Um, dobra.
Dla niektórych tutaj też jest właśnie sąd um, zamieszany w tą całą sytuację. Być może będziecie musieli kogoś targać po sądach. No właśnie, uważajcie, żebyście nie musieli zaczynać od nowa, żebyście nie stracili po prostu wszystkiego to, na co żeście zapracowali. Um, tak jak mówię, macie szansę temu zapobiec. Macie szansę temu zapobiec. Bo ten wynik całej tej sytuacji jest pozytywny. Macie pozytywny, macie to, ta karta się łączy z tą, że wszystko pójdzie, będzie taki moment, że właśnie y, wszystko zacznie się naturalnie, magicznie układać y, po, y, pomyślnie. O, super, słuchajcie, super, okej. Wynik jest naprawdę okej, pozytywny, będzie dobrze. E, zdecydowanie zbierzecie na koniec plony. E, e, macie tutaj kartę właśnie znowuż ta królowa, która, której udaje się obronić swoje terytorium, sukces, e, jak najbardziej to jest królowa pentakli, także w czytaniu biznesowym jak najbardziej pożądana. I macie też spełnienie życzenia, marzenia, czyli jakkolwiek ta sytuacja nie jest trudna, czy zawiedzie Was, to wiedzcie, że wszystko się dobrze skończy. Jeżeli będziecie musieli kogoś ciągać po sądach, to na pewno wygracie tę sprawę. To nie musi być też sąd, tak? To może być zwyczajne takie osądzenie sytuacji, gdzie na przykład Nie działa Wam, powiedzmy, biznes, tak? Nie hula tak, jak powinien. I czas jest, no i właśnie, czujecie się oczywiście jak? No nie fajnie, tak? Zawiedzeni, że się nie udało albo że nie idzie. Czy też kariera, tak? Jeżeli macie pracę, której nie lubicie, która Wam nie przynosi satysfakcji, w której właśnie czujecie się, że jesteście zdradzeni w jakiś sposób, no to trzeba od niej odejść. Trzeba po prostu postawić karty jasno przed samym sobą i zdać sobie sprawę, że to nie jest coś, gdzie ja jestem szczęśliwy, szczęśliwa, albo gdzie będę mógł um, zarabiać tyle pieniędzy, ile bym chciał, i zajdzie potrzeba, żeby zmienić zupełnie perspektywę, tak? I zacząć zrobi- robić coś innego, odejść od tej pracy starej i poszukać sobie nowej, przekwalifikować się, zmienić zupełnie um, albo pracodawcę, albo e, po prostu zupełnie zacząć robić coś innego. Dla każdego tutaj to będzie inny scenariusz. Jeżeli chodzi o biznes, może trzeba będzie poszukać innych produktów, które chcecie sprzedawać, na przykład w zależności co to jest za biznes oczywiście, a może zupełnie się właśnie też przekształcić i zacząć e, handlować czy dostarczać e, usługi zupełnie inne niż dotychczas, tak? Taka tu jest generalnie rada, że odchodzimy od czegoś, co nie przynosi już e, dobrych rezultatów, no i zaczynamy coś nowego, tak? W każdym bądź razie macie sukces, słuchajcie, macie sukces, będzie momentum, taki magiczny moment, gdzie wszystko będzie, zacznie znowuż um, hulać na nowo. I pamiętajcie, żeby bronić swojego terytorium, żeby mieć takie zdrowe granice, tak, żeby nie wpuścić nikogo za blisko, kto może Was oszukać, to dla niektórych, a jeżeli ktoś Was już oszukał, to wiedzcie, że wszystko się dobrze skończy. Um, macie jak najbardziej wszystkie możliwe narzędzia i wiedzę do tego, żeby całą tą sytuację obrócić w pozytywną. Także koniec końców jest to pozytywne czytanie. Przechodzimy teraz do miłości. Miłość, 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 miłość.
O wow. O wow. Okej. Jeżeli jesteście sami, to się nie martwcie, bo macie na horyzoncie unię z drugą duszą, drugim sercem, połączenie, bratnie dusze, um, papuszki nierozłączki tak zwane. To jest taka miłość w ogóle, która jest na całe życie. Um, hmm, wow. I tutaj no właśnie, zobaczcie. Um, dobra wiadomość do Was idzie, jeśli chodzi o sprawy sercowe, ok? Mm. Tu już się wszystko jakby dzieje za kulisami, o czym Wy jeszcze nie wiecie. Um, natomiast ta miłość do Was idzie, słuchajcie, i to będzie stabilna oferta. To będzie oferta na zbudowanie rodziny. Um, stała, długo, długotrwały, długoletni związek, ok? Um, Wy jesteście teraz w takiej sytuacji, że o, i w ogóle jeszcze też nie zauważyłam, dopiero teraz mamy parę tutaj, mamy parę, która też świadczy o tym, że to połączenie będzie niesamowite, bardzo zgrane, świetnie będziecie pasować do siebie, będziecie mieć takie same wartości, bardzo rodzinni jesteście, wa- ważna jest dla Was właśnie rodzina, jesteście też w stanie pięknie um, zapewnić byt tej rodzinie. Um, zdecydowanie, no tutaj jest dobrobyt, dobrobyt, tak? Czyli um, świetne połączenie, które jeszcze jakby wzmocni i polepszy finansową sytuację. Um, Wy na dzień dziś właśnie dostaniecie jakiś um, klucz i teraz znowu to może być też ten znak, którego macie wypatrywać, ok? Macie, nie macie, w każdym razie nie ignorujcie ich, może tak, nie ignorujcie, nie ignorujcie znaków. Wy też możecie, mo, możliwe, że jesteście w takiej sytuacji, że jesteście jakby w, no jakiś czas byliście sami, ok? To jakiś dłuższy okres czasu jesteście sami.
I pe, właśnie pe, pe, prowadziliście taki tryb samotnika. <clears throat> Natomiast na horyzoncie jest przecudowna miłość, naprawdę, wow, piękna. Jeżeli już jesteście w związku, no to chcę Wam powiedzieć, że no właśnie będziecie zakładać rodzinę. Będziecie mamą i tatą. Zdecydowanie tak. Jeżeli jeszcze nie macie dzieci. Jeżeli jesteście w związku, to także um, dla wielu z Was postanowicie um, wziąć ślub. Um, pff, I to jest taka, no w ogóle to będzie taka bardzo, bardzo duchowe połączenie między Wami, ok? Na poziomie właśnie ciała, serca i duszy. Przepiękne, naprawdę przepiękne połączenie, cudowna miłość. I tak jak mówię, czy to jest dla tych, którzy już są w związku, to ten związek jeszcze bardziej się pogłębi, będzie bardziej harmonijny. Tak jak mówię, jakiś krok znowu wyżej, tak, w tym związku wstępujecie na jakiś kolejny etap. A dla tych, którzy szukają miłości, właśnie są sami, to zdecydowanie um, ktoś może przylecieć nawet do Was dosłownie z innego kraju. Um, no, tak, tak właśnie może być. E, okay. Jeśli chodzi o znaki zodiaku, to mogą być bliźniaki, byk lub strzelec. Kochani, tym cudownym akcentem wspaniałe czytania, naprawdę bardzo pozytywne. Życzę Wam dużo miłości i sukcesów na każdym polu życia. Pozdrawiam cieplutko, pa!